W dniu dzisiejszym w godzinach popołudniowych dyżurny stanowiska kierowania Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymał zgłoszenie o wypadku na skrzyżowaniu między Janczewicami a Jaźwiną. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia zgłoszenie potwierdziło się. W wypadku łącznie brało udział 8 osób, w tym dwójka dzieci. Z tych 8 osób 7 było rannych i było konieczne udzielenie kwalifikowanej pierwszej pomocy medycznej. Osoby najciężej ranne zostały ewakuowane z pojazdów przez osoby postronne, także nie było konieczności używania narzędzi hydraulicznych w celu ewakuacji osób poszkodowanych. Na miejscu pracowały trzy zespoły ratownictwa medycznego. Do najciężej rannej osoby lekarz, koordynator działań medycznych zadysponował lotnicze pogotowie ratownicze, które zabrało najciężej ranną, czyli pasażerkę Volvo, do szpitala we Wrocławiu. Łącznie do szpitali zostało zabranych 7 osób, w tym dwójka dzieci, 8-letni chłopiec i roczne niemowlę. Działania Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, udzieleniu kwalifikowanej pierwszej pomocy osobom poszkodowanym, gdyż byliśmy pierwsi na miejscu zdarzenia przed zespołem ratownictwa medycznego. Pokryliśmy w dalszej części działań, pokryliśmy pianą wyciek paliwa i przekazaliśmy osoby poszkodowane ratownikom medycznym. Na miejscu pracowały dwa zastępy PSP Dzierżoniów, zastęp OSP Jaźwina, OSP Roztocznik, OSP Łagiewniki, policja i zespół ratownictwa medycznego. Na czas działań droga całkowicie była zablokowana.